Pora zobaczyć, jak tam z wizji najlepszych tytanów zergowych na świecie. W dolnym prawym rogu Serral, czyli Jonas Otana, zawodnik teamu Basilisk, mistrz świata dwukrotny. W górnym lewym rogu na czerwono gra Shin z teamu Gaimin Gladiators, jeden z lepszych na pewno, jeżeli nie najlepszy koreański zerg w tym momencie. Też spokojnie mógłby ten turniej wygrać, gdyby <laughs> jeszcze wyszedł z grupy. No właśnie, oto teraz ta rozgrywka się toczy. Oczywiście, jeżeli Shin wygra, to jeszcze nie jest tak, że awansuje, bo potem jeszcze ma mecz z Cure'em, chociaż trochę dziwna kolejność meczów, jak na mój gust, bo no jeżeli Shin pokona Serrala, to Cure może tak jakby oddać w cudzysłowie mecz Shinowi, może go przegrać. <laughs> Może powinna być zamieniona ta kolejność spotkań i wtedy do samego końca byłaby tutaj może jakaś walka o awans z innej strony. Jeżeli Cure by pokonał Shina, no to Shin już by na pewno nie awansował. Zrobiłby to Serral. I wtedy nie musiałby rozgrywać tego spotkania. No w sumie ciężki temat, ciężka decyzja. Najprościej oczywiście dla Serrala, jeżeli zwyczajnie wygra. <clears throat> Zwyczajnie wygra tę mapę. I wtedy już chyba nie będzie praktycznie żadnych wątpliwości. Chociaż nie no, jeżeli by wygrał na przykład Serral tylko jedną mapę, to jeszcze potrafię sobie wyobrazić scenariusz, w którym Serral awansuje. To znaczy, jeżeli Shin wygra ten pojedynek, to oczywiście potrafię sobie wyobrazić scenariusz, że to on awansuje, a nie Serral. Ale najprostsze dla Serrala po prostu wygrać, tak? Po prostu wygra i będzie dobrze. 3-0 w grupie to już nie da się lepiej, jest wtedy pewność awansu. <clears throat> 8 Ososhi Kraken, witam na streamie, cześć wszystkim. <clears throat> Oglądamy cały czas początek rozgrywki. Oczywiście obaj gracze zdecydowali się na szybką w miarę trzecią bazę, zatem Baneling Nest, no i teraz Zerglingi. Teraz etap, kiedy mogą być takie pierwsze potyczki Zerglingów i Bane'ów. To taki w miarę stały element gry w tym matchupie. Siema Decybel, witamy, witamy.
Dobra, na razie widzę, że ten etap rozgrywki, kiedy Lingi Bane'y <clears throat> się atakowały, jest chyba powolutku już za nami. Przegrałem w PoE 2, Piwocki. Otóż tak, grałem tylko troszeczkę, ale w sumie już te troszeczkę mi wystarczyło, żeby uznać, że no tam ktoś faktycznie dobrą robotę zrobił. Jakieś 2,5-3 godziny grałem tylko, ale bardzo fajna gra. Jak widzimy, turlanie do karakanów <clears throat> jakieś jest tutaj robione. Będą się szybciej turlać przez mapę. <laughs> Nie no, Glial jest robiony. Ej, Serral zrobił więcej dron zauważalnie i to w krótszym czasie. Ciekawe. Jak on to zrobił, skoro mapa taka standardowa, taka zwyczajna, może Shin też z tej niepewności zagrał troszeczkę bezpiecznie, trochę mniej dron. No ale to się może zemścić w dłuższej perspektywie. Jak widzimy, Spire robi Shin. Serral chyba też robił przez chwilę Spire, albo mi się wydawało. Może mi się przewidziało, no. <clears throat> W każdym razie teraz Shin na pewno go robi.
Witamy Strzyga. Piwocki też widzę, że wsiąknąłeś, tak? Cisnął, czy PoE 2, czy Diablo 2. Znaczy, no ciężko porównywać gry, które dzieli 20 parę lat. Ja wiem, że był remaster, czy tam Diablo 2 Resurrected, ale to nadal jest tak jakby ta sama gra z leciutkimi, leciuteńkimi zmianami. Witamy Not Exist, 39 lat, pozdro. O! No i wchodzą, wchodzą, wchodzą w obroty, jak widać zawodnicy. Spire zagrany. Doskonale. Roache, Hydry. Piękna masa, ale Shin oczywiście nie odpuszcza i gra Roach Ravager. Typowe rzeczy ze strony Koreańczyka. No, Finn trochę tak próbuje go swoim mikro oczywiście pokonać, ale chyba nikt nie wygrywa na razie. Na pewno zastanawiają jeszcze Mutaliski.
Na razie tylko kampa i takie wymiany, które oczywiście nikomu nie dają finalnej przewagi, ani nawet w sumie jakiejkolwiek przewagi. Trochę mają inny pomysł na tę mapę. Widzę, że gra mutaliskami to taka w ramach raczej zatrzymywania Overseera. O, jeszcze opluł Evo Chamber Serral. Zablokował. Nadchodzi Shin, czuję, że może zaatakować, bo jest przewaga liczebna, ale trzeba by na pewno to półkole trochę bardziej mnie przekonuje ze strony fińskiej. O, Shin ma jeszcze przez chwilę lepsze umocnienia. Uuu, ale to jest kontra. I ta kontra może jak najbardziej zapewnić Serralowi prowadzenie. I to nawet nie takie małe prowadzenie. Teraz pójść do pierwszej bazy należałoby tymi roachami, a nawet przekopać się. Fajnie, fajnie rozgrywa Serral. Trochę gra na czas, trochę na patencie. Dziwi mnie, że nie atakuje od frontu przeciwnika. Bo chyba może. Ładna gra teraz rozdziela swoje roache, jak zwykle. Zakopane, wykopane, zakopane, wykopane, tak co chwilę będzie latał po bazach. Tylko 3 mutaliski posiada Shin, nie trzeba się tym jakoś wybitnie przejmować. Kilka hydralisków na to wystarczy. No i za moment atak ze strony Serrala. Serral ma lepsze umocnienia do swoich jednostek. 2-1, zaraz będzie 2-2 nawet, kontra jeszcze 2-0. Tak, będzie przewaga w ulepszeniach. Roache się wykopują. Shin traci w oczach masę. Oj, ale teraz kilka hydralisków złapanych, trochę no, fatalna ta pozycja Serrala. Sporo roachy jest kompletnie poza pozycją. Jakąkolwiek słuszną, jakąkolwiek właściwą. Teraz korosywami próbuje się trochę Finn ratować. No i zobaczmy, czy to ma jakikolwiek sens teraz ta batalia. Może drony do obrony wyciągnie też Serral. Pytanie, czy potrzebuje. Przewaga w ulepszeniach po stronie fińskiej. Serral robi masę roachy ze swoich jajek, ale nie może pozwolić na to, żeby bitwa była jednostronna. No to jeszcze da się w teorii przegrać. Masa <laughs> punktów świeci się na minimapie. Też w bazie Shina, w zasadzie w każdej bazie Shina coś jest atakowane. No i nadchodzi kolejna dostawa karakanów Serrala. Właśnie wypełzają z drugiej bazy. Z trzeciej też kilka, spod spodu nawet kilka z nich i drony do obrony wyciąga <laughs> również Serral. Nie ma opcji, żeby Shin wyszedł z tego cało. Może tylko dokończyć haczerkę i tak też zrobił. Serral zaraz pewnie odbuduje te hacze, ale chyba to nie będzie konieczne. Chyba już i tak jest koniec. Tak jest. GG. I pierwsza mapa na konto fińskie.
No, jak tak dalej pójdzie, to nawet Korejczycy nie będą mieli po co ze sobą grać tego ostatniego meczu. Bo już obaj będą mieli skreślone szanse na awans, jeżeli Serral teraz wygra kolejną mapę. Może tak się stać, ale to by była ciekawa historia z takiej grupy, ani jeden Koreańczyk. No i wystartowali. O, jeszcze Tamagoczek, dziękuję bardzo za suba Twitch Prime, pozdrawiam. W dolnym lewym rogu Serral, w górnym prawym Shin. Tak jak mówię, jeżeli w tym momencie tę mapę weźmie na swoje konto Serral, no to w zasadzie Shin z Curem mogą nie grać, ale chyba zostanie ten mecz pokazany, w sumie nie wiem, zobaczymy. Witam Del Rey. Czy można skądś pobrać się replay z tych gier? Chyba nie, wątpię. No można tutaj właśnie sobie oglądać na streamie u mnie chociażby. Mówią, że Serral to kosmita. <laughs> Co się dzieje? Nie no, jest kosmicznie dobry. Jest absurdalnie dobry. Już nie muszą grać, bo według Wikipedii obaj Serral i Astra mają awans. O, już tak? Już to się ziściło? Niesamowite. <laughs> O mój, a no tak, bo ta jedna mapka też przeważyła. Dokładnie, dokładnie. Shin musiał wygrać 2-0. O mój Boże. Już Shin. A Shin może nawet sobie nie zdaje sprawy, w sumie ciężko powiedzieć, bo czasami gracze tam są ostatni, którzy się orientują, co się dzieje w grupie. Ale nie, no to, a no racja, racja. House Ralph jeszcze zwraca uwagę, że w sumie to czy trzecie, czy czwarte miejsce w grupie jest znaczenie, bo więcej dolarów zawsze wygranych, więc jednak Cure z Shinem mają o co zagrać. Ma po co wygrywać Shin, ma po co wygrywać Cure. Kiedyś były takie problemy właśnie w fazie grupowej, jeżeli nie było nagrody za różnej nagrody za trzecie i czwarte miejsce, pomimo tego, że oba odpadają te miejsca, no to jednak ważne, żeby gracze po coś mieli zagrać ten ostatni meczek, no i chociażby te 75 dolarów różnicy za jedno BO3. Nawet progamerzy mogą się skusić. To może być ich łatwiejsze 75 dolarów w godzinę.
Dobrze, dobrze. <clears throat> Rozwój trwa. Królowa jeszcze kilka razy Zerglinga zaczepiła. O i właśnie tutaj taki jeden się przekręcił. Witamy Satanie, siema, siema. Takie walki, jak widać, między Zerglingami a Bane'ami, no ale tak naprawdę Serralowi chodzi o to, żeby teraz docisnąć przeciwnika dużym lądowym atakiem. Trochę mnie dziwi, że tak dużo dron zagrał Serral, ale no zobaczymy, czy w 5 minut zrobi taki mocny roachowy roach push, który skończy rozgrywkę. Może tak się stać, mapa jest stosunkowo krótka. Bane'y dodaje Serral oczywiście do całej akcji. O, robi drony teraz Serral, ciekawe. Tak jakby się chciał wbić, ale już za chwilę znowu wycofać się i robić ekonomię. Mega ciekawe. Może też widzi po prostu, że rywal jest wystarczająco bezpieczny, że ma wystarczająco dużo wojska. Serral myśli, czy się pewnie wbić, czy się nie wbić. Może Bane'ami po prostu pójdzie do przeciwnika. Tutaj jest ciekawie, bo widać, że kontra Shina jest dość mocno, ale teraz fajnie tymi Bane'ami. No, ale to jest mądre, żeby ich nie detonować, tylko poczekać, aż rywal je zniszczy, bo wtedy zawsze każda salwa Roacha nie idzie w Serralowego Karakana, tylko właśnie w Bane'a. I to też ma znaczenie. Wtedy używamy jako mięsa armatniego oraz zadawacza obrażeń jednocześnie takiego Bane'a. Fajnie, fajnie. Ale tutaj chyba trzeba się wycofać. To tak łatwo nie będzie. No, to 1-1 wisi w powietrzu, chociaż jak dobrze wiemy, to już nic nie zmieni. Shin tutaj co najwyżej powalczy o trzecie miejsce w grupie.
Ciężko będzie wygrać tę mapę Serralowi. Widzimy, że Shin ma +1, już idzie dużą grupą karakanów przez mapę. Co prawda Serral to widzi. Nie no, w sumie ma trochę czasu. O i Spinecrawlery nawet dodaje. Chyba nie lekceważy tego całego zagrania. Czuję, że będzie kłopot z obroną. Bo to właśnie się robi Spinecrawlery. Taka doraźna pomoc, chociaż one się całkiem długo morfują. Shin robi Spire. Czyli to też tylko taka mocna presja, a potem jest inny, dalszy plan.
Fajnie wchodzą temu... O, rozwali spora mutaliskami, a <laughs> jak na złość teraz te hydry wyskoczyły. Się dziwiłem sobie, co robi przez chwilę Shin. Ale chyba jednak nie popełnił dużego błędu. Ale teraz najbardziej mnie zastanawia, czy Serral dorobi hydraliski do pełnego limitu i po prostu zaatakuje, bo cały czas ta mapa się wydaje taka nie za długa, co nie? No i zobaczcie, jaki limit armii ma Serral. Ile drona, ile Shin. Shin ma 83 drony, Serral 61 i to niekoniecznie jest tak, że Shin jest na prowadzeniu, no bo ekonomia lepsza. Uuu, jeszcze supply block. Ale obaj gracze złapali chwilę temu supply blocka. No mega mnie ciekawi, czy Serral zaatakuje, tak jak się wydaje, że zrobi. No jest na trzech bazach tylko, to chyba musi nawet zaatakować. Idzie przez mapę, czy nie idzie? Tu jeszcze jednego Overlorda złapał. No będzie ciekawie, to jest gwarantowane. Shin ma prosty plan. Będzie chciał Bane'ami rozwalić hydraliski, a raczej pomóc mutaliskom tak bardzo, jak tylko się da. No i albo wejdzie, albo nie wejdzie to zagranie. Tutaj też troszeczkę Bane'ów na trzecią bazę fińskiego zawodnika. Teraz wyskoczy pełny limit Serrala. No i on musi zaatakować. Tam do jego trzeciej bazy właśnie wjeżdżają Bane'y. On chyba ich nie zauważył, tak, dokładnie, no. Sporo tego popadało i teraz Serral po prostu dalej robi wojsko i no widać, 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 co on tu zamierza. To jest jeden prosty plan. Rura. Atakujemy i zobaczymy, co się z tego jeszcze urodzi i wydarzy. Serral nie ma wyjścia, musi zaatakować, musi spróbować wygrać. Tam jeszcze overlordów sporo jest do zniszczenia. Shin po prostu przejechał się po ekonomii fińskiej, no ale Serral ma dużo większy limit armii, więc albo wejdzie, albo nie wejdzie to zagranie. Będzie ciekawie. +2 do ataku też dla Serrala, fajnie gra. Chociaż nie ma pancerza, to by pomogło z mutaliskami. Cały czas Bane'y nie są w stanie doturlać się do hydralisku, bo ich tu po prostu nie ma. Hydraliski gdzieś z tyłu walczą. Dobra, wydaje mi się nawet ta bitwa już tak początkowo dla Serrala. No i Bane'y, Bane'y, Bane'y. O, jak ładnie ciałem Karakanów zasłonił się przed Bane'ami. Elegancko. No i kto wygrywa? Serral wygrywa, jak to moje oko. No bo kto inny? Czyżby Shin leciał na kontratak? Chyba tak. Chyba o tym myśli właśnie. Część hydrali się wycofuje, tych fińskich. Część została oczywiście, no bo trzeba rozwalać bazę przeciwnika. Shin w dalszym ciągu planuje robić banelingi. On ma dużo surowców, może tych bane'ów trochę zrobić, ale jeszcze ma supply blocka. No najgorzej. Overlordy wyskakują z jajek, ale nie są w stanie przecież nic zrobić. No i Serral teraz toczy prawdopodobnie kluczową, ostateczną batalię. Czy wystarczy mutalisków, czy wystarczy jednak hydralisków? Ajajajajaj, jednak mutaliski. Zabrakło może czegoś z przodu, jakiejś roaczy przykładowo. Serral chyba nie wie o bazie w okolicy godziny 4. Spire jest zagrany, nie wiem czemu kolejny. Albo może inny został zniszczony Shinowi. Niesamowite. O, tu jest jeszcze jedna baza. Serral się zajmuje ekonomią, która tam się właśnie znajduje. No mega ciekawe, bo wygląda, jakby jednak Shin wygrywał przez lepszą ekonomię i przez to, że może to po prostu wyczyścić mutaliskami.
Na pewno zdaje sobie sprawę ze swojego nieciekawego położenia Serral, ale może. Jeszcze raz, większy limit armii zaprocentuje. Jeszcze te parę roachy by się przydało Serralowi, o właśnie te 4 karakany, żeby jednak jakieś minimalne mięso armatnie tutaj było. No i już wychodzi na mapę. O, tutaj kilka hydralisków, to są cenne rzeczy, łatwo stracone. Gdzie się może tam uratuje, tam się wybroni. Już ucieka tym hydraliskiem chyba pod spora, nie wiem, czy tam w sumie go odbudował. Jest spor. Tutaj też kolejna wieżyczka, ale no nie wiem, czy mutalisków by nie wystarczyło. Do bazy Shina wchodzą hydraliski. Cały czas podbramkowa sytuacja. Serral wydaje się troszeczkę silniejszy. Znowu, ach, Shin ile ma gazu, 1100, ale znowu stracił Spire, więc nie zrobi kolejnych mutali. Nie ma też Baneling Nesta, więc nie ma Bane'ów. To nie ma nic, co by było takie naprawdę mocne. No i tutaj tymi mutalami tak bezradnie w sumie atakuje Koreańczyk budynki, które nie mają tak teraz dużego w zasadzie żadnego znaczenia. Niewiarygodne, ale chyba i tę mapę Serral wyciśnie. Raczej to wyciągnie. Niszczy na razie bazę. Teraz Lair. Shin myśli o kontrataku. Może zniszczyć wszystkie bazy przeciwnika w teorii. Teraz ma mniejsze wydobycie. Shin wygląda na bardzo niezadowolonego, niepocieszonego swoją pozycją w kamerce. Przed chwilą tak nim miotało. Już tylko pozostało się uśmiechnąć chyba i podziękować. Co? Co tu się stało w ogóle? Serral w szoku, ja w szoku. Jeszcze troszeczkę dronek będzie w stanie wyciągnąć. No nadal chyba Serral <laughs> prowadzi, ale niesamowite dla mnie, że tej batalii nie wygrał fiński gracz, tylko jednak koreański. No, kto wie, może najważniejsze będzie to, że takie świeżutkie bazy ma teraz Shinta. W dolnym prawym rogu jest prawie nieruszona. No, cuda Bane'y robią często. Cały czas trochę jeszcze gazu ma Shin. Serral cały czas biega z zerglingami, szanuję to mocno. O, teraz szansa. Tak jest, jednak za dużo hydrali, <laughs> jednak to wyciągnął Serral, łatwo nie było. No, ale well played. Była to bardzo bliska mapa. Shin wkurzony, bo już wie, że z tej grupy nie wyjdzie. Zresztą i tak ta mapa teoretycznie była nieistotna. No i teraz zobaczymy pojedynek dwóch Koreańczyków. Ostatni mecz dzisiaj. Shin na Cura z ZVT. Ładne starcie to ZVZ. Zwłaszcza druga mapa chyba najlepsza dzisiaj.